Cześć, witam serdecznie. 31 października, Szewska Kawka, czyli przegląd napraw. Dzisiaj nie będzie upiornie, bo mam już tutaj gotowe naprawy. Natomiast te takie najgorsze, które się rozlatywały, to na razie już są za mną. Tak więc łyczek kawy. Odłożę sobie tutaj kawkę na boczek i może najpierw te, które mi zasłaniają tutaj część widoku. A więc kowbojki, Sendra i tutaj klient chciał czarne zelówki. No właśnie one są brązowe. Teraz je tak rozpakowałem. Zamówiłem czarne zelówki. Tu widzę, że tutaj są te buty przecież brązowe. Ale tak chyba miałem wiadomości, żeby czarne dać. Zobaczymy, co tam pisało. Więc tam będą ochronne zelóweczki. Natomiast tutaj salewy. Starszy tutaj model, ale myślę, że jeszcze dużo posłuży, długo. Oczywiście pianka TPU się wykruszyła. Ona wpływa na to, że jest ta amortyzacja, tak, że Wam pięta nie odpadnie podczas długich wędrówek. Natomiast no, ulega to zniszczeniu. Tak jak wszędzie gumy, jakieś tam amortyzatory, jakieś inne tam elementy zawieszenia, one też ulegają po jakimś wpływie temu, że się nie wiem, kruszą, twardnieją. Tutaj ta pianka się po prostu kruszy, natomiast ona wpływa no, na ten komfort, tak? Jakby były sztywne buty bez amortyzacji, to pewnie by były bardzo niewygodne i na dłuższe wyprawy niezalecane. I tutaj mamy taką fajną podeszwę i udało mi się, słuchajcie, z Włoch ściągnąć identyczną, tylko że z noskiem, czyli będzie tutaj, jest już gotowa z amortyzacją i będzie ten nosek tutaj. Ten nosek można oczywiście ściąć i zobaczymy, czy to będzie pasowało, bo jest trochę wąska. Chciałbym ją tutaj użyć, żeby to spasowała do tego, ale to się okaże, bo jest tutaj, widzę, że jest na styk. Jeśli to nie spasuje, to mam jeszcze różne alternatywy, które na pewno tutaj dopasują. Tak więc te salewy sobie odkładam na boczek. Tam mam jakieś niebieskie doklejenia, coś jeszcze. Aha, olejek. Olejek w tej chwili się skończył i na Allegro, i na sklepie internetowym. Jak dzisiaj spakuję tutaj te wszystkie wysyłki, które są i się okaże, że nie było żadnego błędu magazynowego, to tam jeszcze 4 albo 5 sztuk dodam na sklep, ale to po 12 myślę, że będzie dodane, jak już wszystko będzie spakowane, żeby się upewnić, że wszystko jest w porządku. Tutaj gotowe. Widzicie ten otoki całe wymieniane.
O, jak to wyszło? Fajnie, moim zdaniem fajnie. Otok, podeszwa bardzo fajna, z fajnym bieżnikiem. To jest ten Sniper, bardzo popularny, więc buty odzyskały drugie życie. No i tutaj taka naprawa była gruntowna. Dobra, ok, to odłożymy sobie. I kupczaki, tak miałem tam zapisane, że to były kupczaki. Kupczaki też były z gruntowną naprawą. No tutaj 490 zł. Tutaj chyba 470, czy jakoś tak. Z otokiem to wszystko drożej wychodzi, ale czasami warto jest ten otok zrobić, bo lepiej pewność jest, że podeszwa będzie dobrze trzymała. I tutaj jest podeszwa super lekka, z bieżnikiem klasycznym, z dosyć szerokim noskiem. Jest leciutka ta podeszwa, fajnie dopasowana. Oczywiście pod jakimś tam wpływem użytkowania jakieś tutaj przy tym otoku takie mikroszczeliny będą się może pojawiać, bo ona jest bardzo naszła na te podeszwy, zawsze piankowe nachodzą bardzo głęboko, ale to na nic nie wpływa, ponieważ otok jest głęboko osadzony. Otok ma na zadanie chronić tutaj cholewkę przed obtarciami, przed uszkodzeniami mechanicznymi i zakrywać miejsca łączenia, tak, których nie zakryje, żeby naszła na to ta podeszwa, nie? Która to resztę zakryje, nie? Bo widzieliście w tym przypadku tutaj tych otoków, jak tutaj było łączenie skóry, nie? Jest tutaj wysoko i tutaj było łączenie elementów. Tak samo tutaj jest cholewka akurat nie naciągana na samą podpodeszwę, więc tam nie ma łączenia. Tutaj w takich butach jest tylko to, żeby chronić przed tutaj uszkodzeniami mechanicznymi. A tutaj zakrywa i chroni przed uszkodzeniami mechanicznymi. I kolejna realizacja, tutaj Meindle, ale się trochę zakręciłem, ale to może dlatego, że coś mnie jeszcze się tutaj nie chciało rozbudzić, może łyczek kawy pomoże. I o, tutaj jest też fajnie, popryskałem tym mleczkiem, olejkiem raczej, olejkiem, bo to jest tak jak mleko takie gęste i fajnie ta skóra Nabrała koloru. Później co zrobiłem, to na szczotce, tylko że na kombajnie na szczotce szybko przeczyściłem i ona fajnie troszeczkę nabrała takiego, widzicie, nawet połysku, więc jak później się trochę jeszcze wysilicie i to ściereczką albo szczotką te mleczko wypolerujecie, to się z takiego matowego może zrobić, o, takie coś. No i tutaj też jest podeszwa z bieżnikiem. Co tutaj będę robił? Tutaj już buty są wyczyszczone, musiałem to gruntownie wyczyścić, ponieważ oj, tam było zasolenie maksymalne. No i tutaj te haki trzeba wymienić, te środkowe, które trzymają tutaj. Resztę wyczyściłem, oczyściłem jeszcze. Tutaj widzę, że ten haczyk trzeba wyczyścić. Te jestem w stanie wymienić. I dobra, muszę na chwilę, słuchajcie, przepraszam Was, bo mi coś z nosa muszę. Katar mi nie daje jednak spokoju i człowiek nie myśli o tym, co ma powiedzieć, tylko o tym, że katar przeszkadza. No i tutaj jest jeszcze rozklejenie z przodu, więc to będę usuwał. Tutaj już jest wyczyszczone, będę to kleił, no i później będą zaimpregnowane oczywiście tym mlekiem. Tak. O, ale fajnie. Widzicie, ta skóra jest faktycznie sucha. I z takich butów, co tutaj do roboty, skarpa i tu będzie bieżnik, tu będzie te elementy tutaj będą zeszlifowane, tak żeby to zostało. To się tutaj dobrze trzyma, dobrze klei, nosek się też dobrze klei, więc bieżnik będzie dużo szlifowania, dużo dymu, dużo gumy będzie. I widzicie, kolejne jakieś buty. Też kolejny bieżnik tutaj będzie. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. I później klejenie Salomonów. Tam się porozklejały, już je oglądałem. Da się to wszystko pokleić. No i demontaż podeszwy. Demontaż podeszwy. Tutaj jak macie taką skórę popękaną, to polecam to oczyścić albo od razu tłuszcz dać, jak nie chcecie dużo czasu poświęcać. Tutaj już ten mleczko może być, o, jak tutaj do góry, tutaj na te elementy może być mleczko, ten olejek, przepraszam, ja mówię mleczko, ale to jest olejek. Natomiast tutaj wszędzie to już by trzeba tłuszczem zrobić, bo tutaj trzeba intensywnie to natłuszczyć tą skórę. Tak więc tyle, słuchajcie, tyle. Ostatni dzień października, bardzo intensywny. Ja się tutaj bardzo staram, żeby to wszystko było gotowe.
Są opóźnienia, są duże opóźnienia, ale wyciągnę z tego wnioski. Jakiś system opracuję, który będzie pozwalał mi trochę to bardziej wszystko ogarnąć. Dzięki za wyrozumiałość. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.